Obserwujemy cały czas powódź na południu Polski. Okazało się, że nas też to spotkało. Chociaż jesteśmy uważani jako teren antypowodziowy, a okazało się, że wielkie oberwanie chmury i przez piętnaście dwadzieścia minut mamy niesamowitą powódź w Podgajach w powiecie złotowskim w Wielkopolsce Północnej. W tej chwili pracuje dziesięć pomp szlamowych do pompowania z drogi krajowej. Dojeżdżają jeszcze dwie pompy, także na dwanaście pomp pracujących mamy nadzieję, że do ciemnego damy radę udrożnić drogę i, i pomóc tym mieszkańcom. Są to przede wszystkim, jak tu obserwuję, jednostki z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w akcji. Oczywiście uruchomiony sztab powiatowego zespołu, współpraca z gminnym, koordynacja tych działań. Oczywiście worki z piachem. Zaczynamy przygotowywać się, nie daj Boże, jakby jeszcze coś takiego się stało, żeby tu mieszkańcom pomóc zabezpieczyć właśnie te główne upusty wody.
Mocno padać i woda, woda spłynęła z tamtych pól. A my jesteśmy w dołku, więc poszła woda wszystko do nas. Proszę pana, to było w momencie, mąż przyjechał z ryb, się rozebrał i mówię, wyjrzyj przez okno, a tu już, bo klient szedł do baru, mówi, mnie zatapia.
Nie woda fala i
Wyjrzał przez okno, tu w momencie krawężników już nie było widać. Ta woda spłynęła.
no moment, no.